Psalm dla Bożego Pouczenia. Objawienie Pana, które przemawia głośniej niż jakiekolwiek cuda. Czy narzekasz, że Bóg milczy? Czy czytałeś Jego słowo? Ten psalm jest z miłości do Słowa Bożego i duchowego pouczenia. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj otwieramy nie tylko psalm, ale duchową encyklopedię, Psalm sto osiemnasty. To nie tylko najdłuższy psalm, to hymn miłości do Słowa Bożego. To nie tylko modlitwa, to krzyk serca, pasja duszy, żywy dialog człowieka z Bogiem, oparty na jednym, żywym słowie. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Psalm sto osiemnasty. Błogosławieni nienaganni na drodze, którzy chodzą w prawie Pana. Błogosławieni, którzy strzegą Jego objawień, którzy szukają Go z całego serca. O, gdyby moje drogi były prowadzone tak, by przestrzegać Twoich ustaw. Ukryłem Twoje słowo w moim sercu, abym nie zgrzeszył przed Tobą. Otwórz me oczy, a ujrzę cuda Twego prawa. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Wielki jest pokój tych, którzy miłują Twoje prawo i nie ma dla nich przeszkody. Niech moja dusza żyje i chwali Cię, a Twoje sądy niech mi pomagają. Wiesz, wielu ludzi dzisiaj biega za cudami, czekając na nadprzyrodzone, Panie, pokaż mi znak. Ale Bóg już dał słowo, które jest żywe i skuteczne, które przenika aż do rozdzielenia duszy i ducha. Słowo, które może wyzwolić, uzdrowić, zganić i zbawić. Ale czy je czytamy? Czy żyjemy nim? Czy po prostu trzymamy je na półce jak amulet? Psalmista mówi, ukryłem słowo Twoje w sercu moim, abym nie zgrzeszył. Zauważmy, że nie tylko się go nauczył, on je ukrył, uczynił je częścią siebie. Tak właśnie robi się z czymś bardzo cennym. Czy kiedykolwiek ukryłeś coś bardzo cennego, pieniądze, obrazy, list? Tak właśnie ukrył słowo. Dlaczego? Ponieważ wiedział, że grzech nie zaczyna się od działania, ale od zapomnienia. Zapomniane słowo jest drzwiami dla ciemności. Słowo wewnątrz jest strażnikiem, latarnią, lampą na ścieżce, gdy idziesz przez ciemną dolinę życia. Otwórz oczy moje, a ujrzę cuda zakonu Twego, to nie wzrok wymaga zmiany, ale serce. Często mówimy, nie widzę cudów w Biblii, ale być może czytamy ją jak gazetę. Bez oczekiwania, bez modlitwy, bez wiary. Słowo nie jest objawiane przez umysł, ale przez ducha. Nie jest posłuszne logice, tworzy nową rzeczywistość. Psalm sto osiemnaście uczy nas nie tylko czytać, ale kochać Słowo. Nie tylko znać przykazania, ale łaknąć ich. Nie tylko być posłusznym ze strachu, ale zachowywać je z miłości. To jest prawdziwy duchowy wzrost. Podsumowując, psalmista nie modli się o cuda, modli się o życie według Słowa.
Nie prosi o bogactwo, ale o zrozumienie. Nie prosi o sprawiedliwość, ale raduje się z ustaw Bożych. To jest życie człowieka, który odnalazł w słowie nie tylko moralność, ale samego Boga. Bądźmy nie tylko słuchaczami, ale i miłośnikami słowa. Wtedy, bez względu na to, gdzie jesteś, czy na pustyni, czy w pałacu, zawsze będziesz chroniony, oświecany i prowadzony przez Boga. Drodzy bracia i siostry, zatrzymajmy się na chwilę i posłuchajmy nie hałasu świata, nie wiadomości, nie zmartwień, które wypełniają nasze serca, ale cichego głosu Boga, który słychać w Psalmie sto osiemnastym. To nie tylko słowa, to oddech żywego Boga, który przemawia do każdego z nas. To nie tylko długi tekst, to świadectwo duszy, która zdała sobie sprawę, że nic na tym świecie nie może się równać pod względem mocy, wierności i mądrości ze Słowem Bożym. Dlaczego dziś wielu chrześcijan czuje, że Bóg jest daleko? Dlaczego wiara staje się słaba, modlitwa formalna, a serce puste? Ponieważ zaczęliśmy słuchać wszystkiego oprócz Niego. Napełniliśmy nasze uszy i oczy hałasem, ale nie napełniliśmy naszych serc słowem. Ono jest fundamentem wszystkich rzeczy. W nim jest charakter Boga, w nim są obietnice, w nim jest droga życia, w nim jest nagana i pocieszenie, ogień i światło, miłość i prawda. Kiedy psalmista mówi, błogosławieni, którzy strzegą Twoich objawień, nie mówi o fanatykach czy formalnych wykonawcach przykazań. Mówi o ludziach, którzy kochają Słowo tak, jak kochają swoje najcenniejsze rzeczy. Tych, którzy cenią każdy werset, każde słowo, jakby był to list od Ojca, napisany specjalnie do nich. I rzeczywiście tak jest. Biblia nie jest księgą dla wszystkich, ale jest księgą dla każdego. Jest osobista dla ciebie, dla twojego bólu, dla twoich wątpliwości, dla twoich zmagań. Ma odpowiedź, zawsze. Ale aby ją usłyszeć, musisz wejść w nią nie z krytyką, ale z otwartym sercem. Nie z oczekiwaniem cudów, ale z pragnieniem prawdy. Nie z pychą wiedzy, ale z duchem pokory. Pamiętajmy, jak zostało powiedziane, Słowo Twoje jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Jakże często chodzimy po omacku, nie wiedząc, w którą stronę się zwrócić. Szukamy rad u ludzi, przeszukujemy media społecznościowe, czytamy niekończące się książki o samorozwoju, ale nie udaje nam się odkryć księgi, która zna nas lepiej niż my sami. Wyobraź sobie, spacerujesz nocą po lesie. Żadnej gwiazdy, żadnego księżyca. Całkowita ciemność. Masz w ręku latarkę. Ale jej nie włączasz. Idziesz na czuja, potykasz się, upadasz. Dlaczego?
Bo ktoś ci mówi, ta latarka jest zbyt staroświecka. Teraz wszyscy chodzą na czuja. Ale włączasz ją i nagle wszystko się zmienia. Widzisz, gdzie postawić stopę, widzisz korzenie, widzisz dziury, widzisz ścieżkę. Tak właśnie działa słowo. Nie krzyczy, nie żąda, po prostu świeci. Tym, którzy je włączą. Psalmista modli się, otwórz oczy moje, a ujrzę cuda zakonu Twego. Zauważ, on nie prosi Boga o uczynienie cudu. Prosi, by zobaczył cud, który już się objawił. To jest wielka prawda. Tak często modlimy się, Panie, zmień moje okoliczności, ale nie prosimy, Panie, zmień moje oczy. Słowo Boże otwiera oczy serca. Pokazuje nam, że w ciemności może być światło, w upadku może być wzrost, w bólu może być łaska. I wiesz, co jeszcze jest niesamowite w Psalmie sto osiemnaście? Nie jest on napisany z perspektywy kogoś, komu dobrze się powodzi. Wręcz przeciwnie, psalmista mówi o cierpieniu, prześladowaniach, kłamstwach, zdradzie. Jest otoczony przez wrogów, grozi mu niebezpieczeństwo, jego ścieżka nie jest usłana różami. Ale nazywa siebie błogosławionym nie dlatego, że uniknął kłopotów, ale dlatego, że trzyma się słowa. Ponieważ znalazł kotwicę, skałę, na której może stanąć w świecie pełnym kłamstw i zdrady. Dziś wielu ludzi przechodzi przez kryzys finansowy, rodzinny, duchowy. Żyjemy w czasach niepokoju, zagubienia i szumu informacyjnego. Jeśli nie mamy w sobie solidnego fundamentu, upadniemy. Ale ten, kto codziennie napełnia się Słowem Bożym, nie zginie. Ponieważ ono nie tylko inspiruje, ono ożywia. Ono nie tylko uczy, ono zmienia. Ono nie tylko pociesza, ono prowadzi, nawet gdy nie wiesz, dokąd iść. Pewien człowiek powiedział kiedyś, kiedy czytam Biblię, to Bóg mówi do mnie. Kiedy się modlę, rozmawiam z Bogiem. Proste słowa, ale stanowią esencję życia duchowego. A Psalm sto osiemnaście jest właśnie taką rozmową, w której można usłyszeć duszę przemawiającą do Ojca. Bez udawania, bez kościelnego języka, bez patosu. Tylko ból, wiara, miłość, nadzieja, pragnienie. To jest prawdziwa modlitwa. A Bóg odpowiada, nie zawsze grzmotem, nie zawsze cudem, ale zawsze poprzez słowo. Ono jest żywe. Wie, kiedy mówić łagodnie, a kiedy surowo. Jest zawsze na czas. Drodzy, jeśli czujecie, że wasza wiara ostygła, zacznijcie znowu czytać. Nie jako rytuał. Nie ze względu na kleszcza. Ale jak głodny człowiek szuka chleba. Jak spragniony szuka wody.
Jak syn szuka swego ojca. Otwórz słowo i powiedz, Panie, przemów do mnie. Słucham. A On odpowie. Przez linię. Poprzez obraz. Poprzez obietnicę. Poprzez przypowieść. Przez łzy. Przez radość. Przez przebaczenie. Przez krzyż. Przez pusty grób. Przez imię Jezusa. Niech Twoja Biblia nie będzie najbardziej zakurzoną książką w domu. Niech będzie najbardziej otwartą. Najbardziej zużytą. Najbardziej kochana. Ponieważ Słowem jest Chrystus. On jest Słowem, które stało się ciałem. Kiedy czytasz Pismo Święte, nie spotykasz się z tekstem, ale z osobą. Żyjącego Pana. I nie ma większej łaski niż poznanie Go poprzez Słowo. Nie tylko słyszeć o Nim, nie tylko śpiewać o Nim, ale poznać Go tak, jak oblubieniec zna swoją oblubienicę. Głęboko. Osobiście. Sercem. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.